Zdecydowana większość akwariów domowych to tak zwane akwaria towarzyskie, gdzie pływają gatunki ryb z całego świata i odmiennych biotopów. Takie akwaria są różnorodne, kolorowe, ale dobrane do nich ryby powinny mieć zbliżone wymagania. Kupując młode ryby, powinniśmy mieć pełną świadomość także co do wielkości, jaką osiągną one w wieku dorosłym. Tak przynajmniej głosi teoria. Rzeczywistość czasem wygląda inaczej. Ryby kupuje się spontanicznie, a sprzedawca kierowany chęcią zysku nie zawsze służy właściwą wiedzą na temat sprzedawanej ryby. Łatwo więc wyobrazić sobie sytuację, gdy do akwarysty trafia młoda, kilkucentymetrowa ryba, a on nie wie jeszcze, że jej pełny rozmiar w wieku dorosłym to aż siedemdziesiąt centymetrów długości, czyli prawie tyle, ile szerokość jego całego akwarium. Dziś powiemy o akwariowych gigantach, rybach dostępnych w sprzedaży, z których największe osiągają wielkość przekraczającą metr długości. Do nagrania tego odcinka zainspirował mnie gurami olbrzymi, ryba, o której mówiliśmy w odcinku o rybach guramiowatych. W sprzedaży młode gurami olbrzymie mają rozmiar nieprzekraczający dziesięciu centymetrów długości. Wyglądają zupełnie inaczej niż dorosłe osobniki, nie mają charakterystycznej narośli i łatwo je potraktować jak niewielką rybę guramiowatą i jako taką kupić do swojego niedużego akwarium ogólnego, podczas gdy dorosłe osobniki mogą osiągnąć rozmiar nawet siedemdziesięciu centymetrów długości. Czy powyższa sytuacja jest tylko hipotetyczna, to już ocencie sami. Na pewno jest ona dobrym pretekstem, aby przestrzec niektórych akwarystów i przyjrzeć się tym największym z największych, najpotężniejszym rybom akwariowym. Nożowiec indyjski to piękna i bardzo charakterystyczna ryba. Jej ciało kształtem przypomina nóż. Na bocznej części ciała ryba posiada atrakcyjne ciemne plamy z jasną obwódką. Sam pamiętam te ryby ze sklepu zoologicznego jeszcze z czasów mojego dzieciństwa, kiedy to jako początkujący akwarysta z mglistym pojęciem zapuszczałem się do sklepu z garścią miedziaków i słoikiem w ręku po jakąś nową rybę do swojego akwarium. Pamiętam, jak młode nożowce patrzyły na mnie swoimi pawimi oczami, zachęcając do zakupu. Nie wiem, czy to wysoka cena, czy może inne czynniki sprawiły, że na szczęście nigdy nie kupiłem tej ryby do swojego stulitrowego akwarium, które jak na tamte czasy choć było sporym zbiornikiem, to jednak nie było w stanie zaspokoić wymagań przestrzeni dla rosnących nożowców.
Ryby te w naturze dorastają do metra długości, a w akwariach osiągają tylko niewiele mniejsze rozmiary. Odpowiednie akwarium dla nich powinno być liczone w setkach litrów. Poza tym jest to ryba mięsożerna, chętnie zjadająca ryby. Więc należy zadbać nie tylko o wielkość zbiornika dla nożowców, ale także o odpowiednie dla nich towarzystwo. Mniejsze ryby po prostu mogą zostać zjedzone. Inną, jeszcze większą rybą, która z łatwością przerośnie akwarium nieroztropnego akwarysty, jest sum czerwonoogonowy, który dorasta do stu trzydziestu centymetrów długości. Jest to tropikalna ryba pochodząca z dorzecza Amazonki, chętnie trzymana w akwariach, ogromnych, trzeba dodać, akwariach. Jednak sum ten jest łatwo dostępny w sprzedaży, chociażby na Allegro, gdzie z wysyłką można dostać kilkucentymetrowe, niewinnie wyglądające sumiki. Na stronie sprzedażowej nie ma najmniejszej informacji o tym, jak wielkie potwory mogą z nich wyrosnąć. Łatwo więc ulec pokusie, by już po krótkim czasie stanąć przed koniecznością zamiany najmniejszego pokoju swojego mieszkania na ogromne akwarium, aby zapewnić godziwe warunki tym ciekawym, aczkolwiek dużym rybom. Inną, bardzo dużą rybą, również z dorzecza Amazonki, która może być kupiona przez akwarystę omyłkowo, bądź po prostu bez świadomości rozmiarów, jakie osiąga, jest pirania pacu. Ryba z rodziny piraniowatych, bardzo podobna do znacznie mniejszej, ale popularnej w akwarystyce piranii czerwonej. Jednak pacu osiąga znacznie większe rozmiary niż pirania czerwona. Może ważyć do dwudziestu pięciu kilogramów i mierzyć sześćdziesiąt centymetrów długości. Mimo groźnego wyglądu jest to ryba głównie roślinożerna. Do akwariów trafia rzadko, a przynajmniej do typowych akwariów powinna trafiać rzadko, bo wymaga zbiorników liczonych w tysiącach litrów. Aczkolwiek o akwarystyczną komedię omyłek tutaj zapewne trudno. Na O L X-ie są co prawda dostępne piranie pacu w rozmiarze pięciu centymetrów długości, ale przecież każdy amator tych ryb na pewno doczyta, że to pacu, a nie zwykła pirania. No chyba, że jednak nie doczyta. Ja nie kupuję takich dziwnych ryb, ktoś mógłby powiedzieć. Mnie ten problem po prostu nie dotyczy. Aby przekonać cię, że może również dotyczyć ciebie, powołam się na kolejną rybę, chyba najczęściej trafiającą do za małego akwarium, czy mówiąc inaczej, po prostu za bardzo rosnącą ku zaskoczeniu akwarysty. To zbrojnik lamparci. Niby zwyczajny glonojad, a jednak może zrobić psikusa swoim rozmiarem. Wszystkie zbrojniki są do siebie bardzo podobne, zwłaszcza gdy są młode, a szczególnie zbrojnik pospolity, niebieski i właśnie lamparci. Jednak dwa pierwsze osiągają niewielkie rozmiary i dobrze będą się już czuły w małym akwarium, natomiast zbrojnik lamparci osiąga aż pół metra długości, czyli prawie tyle, ile długość akwarium dla dwóch pierwszych zbrojników.
A zatem warto dokładnie obejrzeć glonojada, którego się kupuje, aby mieć pewność, który to gatunek zbrojnika. Szkopuł w tym, że nawet niektórzy sprzedawcy nie do końca mają świadomość, jakiego zbrojnika mają w ofercie. Zdarza im się mylić nazwy czy opisywać zbrojniki ogólną nazwą glonojad. Tak więc zarówno początkujący, jak i też nieco bardziej doświadczony akwarysta może po czasie stwierdzić zaskakujący gigantyzm u swojego glonojada, jeśli przed zakupem nie poświęcił chwili czasu na przestudiowanie cech charakterystycznych występujących u gatunków popularnych zbrojników. Inną, bardzo niezwykłą rybą, co do której trudno mieć pewność ostatecznego rozmiaru, jest wężogłów. To w zasadzie nie gatunek ryby, a nazwa całej rodziny ryb, w której występuje bardzo wiele odmian. Od karłowatych, które osiągają kilkanaście centymetrów długości, do wielkich wężogłowów dorastających do stu dwudziestu i więcej centymetrów długości. Ryby te nie są bardzo popularne w akwarystyce, dzięki czemu stanowią ciekawostkę i trzeba przyznać, że wyróżniają się od pozostałych ryb. Wężogłowy to ryby drapieżne, podobnie jak węgorze potrafią przemierzać lądem spore odległości, a w sprzyjających warunkach mogą przetrwać nawet cztery dni bez wody. Mają podłużny, żmijowaty kształt, głowę węża i falujące ruchy. A gdy do tego dodać niezwykłe ubarwienie niektórych odmian, to nic dziwnego, że ryby te stanowią obiekt pożądania wielu akwarystów. Problem w tym, że do końca nie możemy mieć pewności co do konkretnego gatunku oferowanego wężogłowa w sprzedaży. Może się zdarzyć, że trafimy na odmianę kilkunasto, jak i kilkudziesięciocentymetrową, czego nie będziemy w stanie stwierdzić u młodocianych osobników. Rodzina wężogłowów składa się z całej masy odmian z łacińskimi nazwami i sam sprzedawca może zostać wprowadzony w błąd w trakcie zakupu albo zwyczajnie się w tym wszystkim pogubić. A zatem prawie zawsze trzeba się liczyć z ryzykiem ponadprzeciętnego wyrośnięcia naszego wężogłowa w akwarium. Tym bardziej, że wielkie odmiany wężogłowów zaczęły pojawiać się ostatnio w europejskich wodach naturalnych jako gatunek inwazyjny, więc pokusa sprzedaży ich jako karłowate wężogłowy akwariowe może być coraz większa. Na koniec zostawiłem największą ze wszystkich omawianych dzisiaj ryb, bo dochodzącą nawet do ponad trzech metrów długości i ważącą dwieście kilogramów. Nie będę was przekonywał, że ryba ta może trafić przypadkiem do waszego akwarium. Nie, nie w tym przypadku. Tę rybę bardzo trudno jest dostać, bo któż może sobie na nią pozwolić. Mimo wszystko nie przepuszczę żadnej okazji, by móc o niej powiedzieć na kanale. Odkąd ujrzałem tego potwora na żywo w akwarium Płockiego Ogrodu Zoologicznego, jego wizerunek wciąż za mną chodzi. Arapaima wygląda jak krzyżówka ogromnego wężogłowa z krokodylem.
Jej majestatyczne ruchy i wielka paszcza robią potworne wrażenie, zwłaszcza gdy ryba przepływa za szybą tuż obok ciebie, a ty robisz się mały i czujesz wątłość swojego jestestwa w obliczu tego potwora. By trzymać tę rybę, potrzebny jest park jurajski, a nie akwarium. Jeżeli masz ją w domu, to szczerze ci zazdroszczę. Albo jesteś bogaty, albo po prostu szalony. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.
Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby. Fish below and stars above. And you'll be happier without me.